Witam serdecznie wszystkich słuchaczy w poniedziałek 15 sierpnia 2022 roku. Dzisiaj święto narodowe, tak zwane Ferragosto. W Polsce już nie pamiętam, czy dzisiaj jakieś święto jest narodowe, czy kościelne. W każdym razie tutaj jest takie narodowe. Tak? No, pogoda słoneczna, przynajmniej tutaj we Włoszech, w Rzymie bardzo gorąco. I to w tym nagraniu też będzie gorąco, bo jest naprawdę takie nagranie o bardzo gorącym tytule, prawda? Zobaczmy tutaj ten kanał, ksiądz Dawid Kwiatkowski, tygodniówka, jakiś tam z rzędu nagranie w tej serii, no ale tytuł jest Jak wygląda prawdziwy uczeń Jezusa. No, tytuł bardzo interesujący. Posłuchajmy, co ten ksiądz ma do powiedzenia i trochę skomentuję.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam w kolejnej tygodniówce, która mam nadzieję, że znowu będzie tygodniówką. Dzisiaj chciałem zacząć taką serię, która składać się będzie z trzech części. Będę mówił o tym, co to znaczy według kolejnego autora, co to znaczy być prawdziwym uczniem Chrystusa, ponieważ oczywiście mamy wiele różnych przykładów i wiele różnych dróg i szkół, jeżeli chodzi o nasze chrześcijaństwo, nasz katolicyzm, które powinny oczywiście prowadzić nas do tego, że stajemy się coraz to lepszymi chrześcijanami, że ludzie, którzy na co dzień z nami obcują, na co dzień z nami przebywają i ludzie, których spotykamy może raz w życiu, po tym spotkaniu czy po jakimś czasie spędzonym z nami mogą powiedzieć, no rzeczywiście tutaj jest zdrowe chrześcijaństwo, zdrowy katolicyzm. Jak się to zaczyna? Oczywiście niektórzy myślą, wydaje im się, czy są przekonani, że na przykład codzienne odmawianie różańca to jest to, co cechuje prawdziwego ucznia Chrystusa. Drudzy powiedzą, że codzienna msza i Eucharystia cechuje prawdziwego ucznia Chrystusa. Trzeci powiedzą, że woluntariat, czyli że kiedy oddadzą się całkowicie na sprawę ubogich, czy będą oddawali swój czas dla potrzebujących, wtedy oni rzeczywiście są prawdziwymi uczniami Chrystusa. Inni powiedzą znowu, że modlitwa w ciszy, tylko i wyłącznie. Następny powie, że jeżdżenie na pielgrzymki, inni, że odnowa w Duchu Świętym i tak dalej, i tak dalej. Co to znaczy, zanim to wszystko się zacznie? Co to znaczy być prawdziwym uczniem Chrystusa? Oczywiście ja przedstawię tutaj rzeczy, które gdzieś tam wyczytałem i które wydają mi się na nasze czasy odpowiednie. Oczywiście jest tego mnóstwo.
No właśnie, jest tego mnóstwo. Nie, nie jest tego mnóstwo. Odpowiedź jest bardzo prosta, zawarta w dwóch wersetach, praktycznie w trzech, ale dwa są bliźniacze, a ogólnie wszystkie trzy pochodzą od tego samego autora, czyli najpierw zobaczmy sobie do Biblia Tysiąclecia, do Ewangelii Jana, gdzie są dwa bliźniacze wersety, w których to w 14 rozdziale Ewangelii Jana Jezus mówi tak w 15 wersecie. Jeżeli mnie miłujecie, będziecie zachowywać moje przykazania. Ok? Ja zaś będę prosił Ojca, a innego Parakleta da wam, aby z wami był na zawsze. Ducha prawdy, którego świat przyjąć nie może, ponieważ go nie widzi ani nie zna. Ale wy go znacie, ponieważ w was przebywa i w was będzie. I werset 21. Jezus mówi, kto ma przykazania moje i je zachowuje, ten miłuje mnie. Kto zaś mnie miłuje, ten będzie umiłowany przez Ojca mego, a również ja będę go miłował i objawię mu siebie. <clears throat> To były te dwa bliźniacze wersety, czyli liczę jako jeden werset i drugi tego samego autora z Księgi Objawienia, prawda? Też 14 rozdział, o dziwo, tak samo 14 rozdział. Tutaj będzie Apokalipsa Jana, tak? I werset 12 czytamy tak. Tu się okazuje wytrwałość świętych, tych, którzy strzegą przykazań Boga i wiary Jezusa. I to była odpowiedź właśnie, co to znaczy być uczniem Jezusa Chrystusa. No ale posłuchajmy to jeszcze chwilę, co ma do powiedzenia ten ksiądz, bo jeszcze coś tu chciałbym dodać od siebie. Czekajcie.
różnych kategorii, przykładów, natomiast chciałem zaprezentować no, trzy, dzisiaj właśnie tę pierwszą, czyli według takiego autora nazywa się doktor Edward Sri, S-R-I. To jest taki bardzo popularny w tym momencie człowiek świecki, ma chyba 7 dzieci albo 8, jest profesorem, który jest zapraszany na różne wykłady, też kiedyś był w moim seminarium. Rzeczywiście, czytając jego rzeczy, szczególnie odnośnie małżeństwa, ale też ma taki swój podcast na Spotify'u, prowadzi różne konferencje, też czasami daje jakieś misje parafialne. No rzeczywiście człowiek, który widać, że jest zakochany w Panu Jezusie i rzeczywiście ma to wszystko przemodlone intelektualnie na wysokim poziomie. No i on dał takie kategorie, których korzystam też czasem właśnie, kiedy głoszę kazania tutaj w mojej nowej parafii. I tutaj właśnie jest powód dlatego, dlaczego nie było mnie aż tak długo, ponieważ od ponad miesiąca jestem w nowej parafii, rzeczywiście jestem tutaj sam, parafia duża, no i było dużo obowiązków, trzeba było utrzymać nos nad <laughs> poziomem wody, która jakby napływała z każdej strony. Teraz już jest lepiej, już jakoś to wszystko funkcjonuje. A jesteśmy tutaj w mojej prywatnej kaplicy na plebanii, którą no, założyłem w pierwszym tygodniu. W każdym razie doktor Edward Sri przedstawia taką kategorię jako pierwszą, co to znaczy być prawdziwym uczniem Chrystusa. I mówi, pierwsza kategoria to jest, stajemy się prawdziwymi uczniami Chrystusa poprzez imitację, naśladowanie. Jest taka książka, oczywiście bardzo wielu katolików ją zna, ponieważ jej popularność jest druga tylko, jeżeli porównamy ją z Biblią, o naśladowaniu Chrystusa. O naśladowaniu Chrystusa to jest jakby taka esencja. Esencja życia praktykującego katolika, pokazane, jak powinniśmy być przemienieni przez łaskę Bożą. Jeżeli rzeczywiście współpracujemy z łaską Bożą, jeżeli rzeczywiście wszystko się to układa tak, jak powinno, jeżeli nasza duchowość jest zdrowa, to odnajdziemy bardzo wiele rzeczy, które powinny jakby zgadzać się z naszym życiem, jeżeli chodzi o naśladowaniu Chrystusa. I doktor Edward mówi o tym, że
Dokładnie. Esencja, taka esencja Biblii. Mam właśnie ten podręcznik tutaj.
Allora. To jest właśnie to Tomasz a Kempis o naśladowaniu Chrystusa. Faktycznie, tak jak to powiedział ten ksiądz Dawid Kwiatkowski, taka esencja Biblii, bo są wybrane naprawdę najbardziej takie przykłady z Biblii, fragmenty z Biblii, które no, są bardzo pięknym wzorem dla naszego postępowania w życiu codziennym. Rzeczywiście, no, świetna książka, godna tego, żeby po prostu ją czytać i podkreślać naprawdę słowa tutaj, które są zawarte. Ja sobie tutaj właśnie podkreślam, tak samo jak i wersety w Biblii. I tutaj chciałbym Wam przeczytać pewien fragment, który jest bardzo fajny, gdzie piszę na wstępie coś takiego. <clears throat> Gdzie to było? Tu. Może nam trochę przeszkadzać w czytaniu to, że autor wzywa nas do pogardy wszystkiego, co ziemskie, gdy tymczasem dziś podkreślamy, że wszystko, co stworzone przez Boga, jest dobre i godne miłości, zarówno duch, jak i materia. Prawda? I tutaj właśnie mi się przypomniało to, jak kiedyś sympatyzowałem właśnie z ludźmi z organizacji Świadków Jehowy. Potem zauważyłem, że to jest taki slogan wśród ogólnie kościołów protestanckich, takich utartych jak nowicjusz tam gdzieś zaczyna sympatyzować z jakimiś tymi ugrupowaniami protestanckimi, zaczyna się interesować Biblią, no bo wcześniej nie miał z nią nic do czynienia. I tu takie pierwsze pojawiają się momenty, gdzie na przykład boom, na przykład nie pracował, już nagle mu się tutaj gdzieś praca znalazła, tu to, tu tamto, takie dziwne zbiegi okoliczności nagle na niego spadają, ale oczywiście to takie wszystkie dobre, pozytywne. No i wtedy <laughs> wiadomo, tacy szczególnie przełożeni zboru, z którymi się przeważnie rozmawia, jest takie właśnie powiedzenie, ha, widzisz, Bozia błogosławi, co? Prawda? No, kiedyś tak myślałem, że faktycznie tak jest. Od razu pierwsza oznaka błogosławieństwa Bożego, prawda? Faktycznie Bozia błogosławi, tu faktycznie jakoś praca nagle się znalazła i to, to, i tu mi się ułożyło coś, to tamto. Dzisiaj wiem, że <laughs> to taki wyświechtany slogan w tych kręgach protestanckich, gdzie wcale to jest nieprawdą, że właśnie Jak do jakiejś tam denominacji się dołączasz protestanckiej, od razu takie pierwsze błogosławieństwa są widoczne, prawda? W postaci tam powiedzmy jakichś dóbr takich materialnych, prawda? Dlatego też zastanawiam się nad tymi na przykład niektórymi ludźmi, którzy tak się chwalą, że no tu mają piękny samochód, piękny motor, nawet i dom piękny mają, jak im to Bozia błogosławi. Na pewno może <laughs> Bóg, Mamona, który się nazywa, może to ten Bóg błogosławi. Czasem można pomylić takie błogosławieństwa właśnie, które pochodzą od złego, a przyjąć jako, że pochodzą od dobra. No bo tak jak Jezus powiedział, tylko Bóg jest dobry, prawda? Dobrze, to tyle w tym nagraniu. Dziękuję za waszą uwagę.